Witajcie, drodzy uczniowie. Dzisiejsza lekcja to podstawy magii. Ja, księżniczka Celestia, będę was uczyć wielu ważnych i ciekawych rzeczy związanych z magią. <laughs> Wiecie, nauka magii może być jednocześnie dobrą zabawą. Magia jest tajemniczą siłą, która występuje pod różnymi postaciami. Magia może być wielka i śmiała, starożytna i dostojna, a nawet dziwaczna i nieokrzesana. Każdy z nas ma inne magiczne zdolności. Różnimy się kolorem naszej magicznej aury i mamy różne talenty, jak na przykład szósty zmysł do wygłupów. <laughs> Albo umiejętność wyszukiwania cennych skarbów. Zdolności kucyków przejawiają się dość wcześnie, a ich magia zawsze jest niepowtarzalna. Jak na przykład stale falująca grzywa. <laughs> By opanować swój magiczny talent, trzeba się dużo uczyć. Ale uwaga, jeśli ktoś stosuje magię do niewłaściwych celów, to może być bardzo niebezpieczne. Jednak jeśli używa się jej mądrze i z miłością, to możecie osiągnąć wszystko, co tylko sobie wymarzycie. Zwłaszcza gdy używa się magii przyjaźni.